Witam Cię serdecznie, Norbert Śliwa z tej strony. Dzisiejszy odcinek Chrześcijanina w biznesie nagrywam dla Was w Ziemi Świętej, w Izraelu i w Palestynie. Aktualnie jesteśmy w Betlejem. I w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć taki temat, po co w ogóle robić biznes, po co robić biznes, po co zarabiać pieniądze jako chrześcijanin. I chyba nie ma lepszego symbolu na świecie niż Izrael, który słynie z tego, że robi dobre interesy. Ale też w kontekście tego, w co wierzymy, dla nas chrześcijan jest też ważna jedna rzecz, na którą chciałbym wam zwrócić uwagę. Gdybyśmy robili biznes dla samego zarabiania pieniędzy, to byśmy służyli mamonie i tyle, i nie ma się co oszukiwać. Natomiast według mnie biznes i firmę prowadzi się po to, żeby zarabiać pieniądze, robić jakieś dobro, ale żeby tym, co zarobisz, co jest twoim zyskiem, abyś mógł się podzielić, abyś mógł się podzielić z innymi, z tym, który nie ma, który ma może mało, który jest w potrzebie. I mi się wydaje, według mnie Pan Bóg po to daje takie natchnienie, żeby robić biznes, ale też nie zostawiać swoich wartości. I to jest tutaj w Ziemi Świętej bardzo, bardzo wyraźnie dociera do mnie jako przedsiębiorcy prowadzącego własną działalność gospodarczą, własną firmę. I też jestem Panu Bogu wdzięczny dzisiaj za to, że mogłem tu z moją żoną przyjechać, że mogliśmy tutaj być, już jesteśmy tu już kilka dni i jeszcze kilka dni będziemy. Ale dotarło do mnie to właśnie dzisiaj, że istotą tego, że Pan Bóg błogosławi też nam w pieniądzu, jest to, że my uczestniczymy w tym przepływie tego dobra przez ziemię, że potrafimy się podzielić z drugim, że potrafimy się dzielić z tym, który ma mało albo który w ogóle nie ma. I dzięki temu rzeczywiście możemy dać pewne świadectwo, ale też możemy stworzyć pewne miejsce, gdzie ktoś się będzie sam sobie mógł poradzić. Jeżeli ty prowadzisz jakąś swoją firmę i stworzysz miejsce pracy, dajesz też szansę, dajesz takie dobro, że ten drugi ma gdzie się rozwinąć, ma gdzie zarobić na chleb, nie tylko wspiera twoją firmę swoją pracą, ale też realizuje swoje życie, płaci swoje rachunki, jego rodzina dzięki temu też żyje. Ale to jest, mi się wydaje dzisiaj bardzo ważne, żeby sobie móc odpowiedzieć na pytanie, po co to w ogóle robimy my jako przedsiębiorcy, bez względu na branżę, w jakiej pracujemy. Ponadto Wydaje mi się, że wielu z nas też zapomina o tym, żeby się dzielić też z tym, gdzie my dostajemy to, czym żyjemy, ten dobry pokarm, gdzie słyszymy dobrą nowinę, nie? Czy my wspieramy taką wspólnotę, gdzie jesteśmy, gdzie możemy się modlić, gdzie możemy też nabierać akumulatorów do pracy, gdzie możemy szlifować też swój charakter, bronić swoich wartości i to też jest istotne, nie? Żeby też wspierać wspólnotę, w której jesteś, w której jest ci głoszona dobra nowina, czy jest to Kościół, czy jest to jakaś taka forma też wspólnoty charyzmatycznej, czy czegokolwiek innego, żebyś też był otwarty na te potrzeby, nie? A nie tylko, bo prawda jest też taka, że my z Bogiem lubimy i chcemy robić interesy. Chcemy robić interesy, modlimy się, żeby Pan Bóg nam błogosławił, żebyśmy byli zdrowi, żeby nam się powodziło, żebyśmy mieli kaskę i tak dalej, i tak dalej. Ale też nie powinniśmy według mnie zatrzymywać się tylko też na tym poziomie, że to dla nas i tak dalej, bo wtedy, tak jak mówiłem wcześniej, służylibyśmy tylko i wyłącznie mamonie, ale też, żeby ta wspólnota, w której słyszysz dobre słowo, dobrą nowinę, aby też ona mogła się rozwijać, aby mogła to też zanosić dalej, nie? Dlatego jeśli też spodobał Ci się ten film, to daj lajka, łapkę w górę, podziel się tym filmem z innymi. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Chrześcijanin w biznesie. Dobrego dnia.